Ogólnie pani omówiła maturę tych osób, które pisały i powiedziała, że później już nie było pod koniec roku i nie będziemy w ogóle, nie sprawdzianów żadnych i będziemy mieli e, no serio, no serio, i będziemy mieli e,
Lęk. Lękliwe dziecko boi się księżyca, jego blask zakłóca dziecięcy spokój. Dziecko zakrywa głowę poduszką, nogi owija w kołdrę i śni o kocich oczach. Owinięte puchową zbroją mruczy pod nosem zaklęcia obronne i modli się do gwiazd, wypatrując świtu. Pochłonięte lękiem, zagubione traci świadomość, nie widzi już nic, tylko ciemne plamy. Słyszy nieustający, monotonny pisk, który niszczy nadzieję. Nadzieją było słońce. Ono dawno zgasło. Lęk zniszczył mały umysł. Okrutna wyobraźnia zebrała plon. Spełnił się senny koszmar. Potwór spod łóżka wyciągnął łapska. Zatopił dziecko w jego własnym istnieniu. Poruszyła się zasłona, zakryła okno. Nie świeci słońce, księżyc już nie straszy, a dziecko wciąż pozostaje samotne.
A właśnie, idziemy jutro do kina, bo sprawdzałem i grają horror u nas.
No ja bardzo chętnie, ale ty chcesz iść ze mną na horror? Myślisz, że dasz radę?
Zobaczymy, może ten będzie łagodniejszy niż tamten.
No po poprzednim to kurczę byłeś taki przestraszony, no ja nie wiem, czy ty dasz radę.
Nie, może nie będzie tak źle.
No dobrze, czyli jesteśmy umówieni na horror, dobra, a później może jakieś łyżwy?
No tak. Też możemy teraz chłodno. Można iść.
Tylko ty musisz na siebie uważać, żebyś się nie połamał, kurczę, bo wiesz.
Zobaczymy.
Kukła. To ja, kłębek szmat. Brudna twarz, zmarszczona sukienka i dziurawe buty. To ja, brzydka kukła. Poniewierana, rozszarpywana, zakurzona, roztrzęsiona z zimna. Wyzuta marionetka ponurych uśmiechów, rozpruta strażniczka sekretów. To ja. Rzucona w kąt, oplątana pajęczą siecią. Wspominam szarość codziennego dnia, kiedy mogłam chodzić i mówić. Teraz marzną mi stopy i pękają usta. Wspominam swój pierwszy upadek z półki. Nigdy się nie podniosłam. Wspominam. Wspomnienia trzymają dłonie samotności, dlatego siedzi obok mnie. Siedzi uparcie. Pilnuje długości moich włosów. To ja, brzydka kukła, a tu obok siedzi... Nie, nikogo nie ma.
Herbata zaraz będzie.
Mm, dzięki, no.
Może chciałabyś przeczytać, co napisałam?
Ty coś piszesz?
No, ostatnio trochę zaczęłam.
Możesz pokazać, co tam chyba zrobiłaś.
Tarzam się w szklanym pyle po podłodze opuszczonego domu. Szkło wpada do oczu, niszczy wzrok. W ciemności widzę cały świat.
No, może być całkiem spoko. Jest okej.
Mam jeszcze kilka, jeśli chcesz zobaczyć.
Wiesz co, no, może później.
Chcę opowiedzieć o sobie. Kawałki szkła zatykają gardło. Milczenie powie więcej niż jar rozsypany szaleniec. Boję się wstać, otrzepać z raniącego kurzu. Na drewnianej podłodze czuję się bezpieczny. Dom jest opuszczony.
Krzysiek, obiad, obiad, no gdzie jesteś? Obiad. E, Karolina, chodź już, też wszystko jest gotowe.
Zaraz przyjdę.
Chodź na obiad, Karolcia.
Szkło wpełznie do krwiobiegu, stanę się szklaną kulą o tętniącym sercu.
Hej, może dzisiaj się spotkamy?
Hej, wiesz co, dzisiaj się spotykam z Pawłem.
Okej. To dawaj znać jak coś.
Okej.
Dobra, pa!
W moim świecie, tym najmniejszym z możliwych, nikt nie chce umierać. Królowa, mrówka i pies, więc czemu radości, siostro, tak ciężko oddychasz w mym sercu? Ten oddech ciąży we mnie i przytwierdza do ziemi. Nie pozwalam ci umierać i tak dyszeć i konać. Nie chcę, by w tym małym świecie ktoś ginął. Zbyt dużo świat zmysłów postradał. Siostro radości, nie umieraj. Dłonie mam jeszcze zbyt gładkie. Siostra umarła, już nie oddycha. Ani z trudem, ani swobodnie. A dłonie moje są spierzchnięte, suche i obumierają.
Chcę zdjąć kajdany, które przytwierdzają do ziemi. Chcę się wydostać, chcę biec za tłumem do lasu nadziei i karmić się nią i pochłaniać. A kiedy już pękną wszystkie mięśnie i nerwy z przejedzenia i zachłanności, odejdę od tłumu, skręcając w boczną aleję. I krocząc ulicą cieni, zatopiony w chaosie i gniewie, zdobędę chwałę śmiertelną.